Odwiedzimy teraz szatnię chłopców, którzy przygotowują się na trening, przebierają się. Zobaczymy, co tam u nich słychać.
Siema chłopcia, co tam u ciebie? Jak w szkole wczoraj?
Chłopcy są przed treningiem, przebierają się, przygotowują się do popołudniowego treningu. Ciszej chłopcy, proszę. Kuba, bramkarz naszej drużyny. Kuba, może powiesz coś o sobie?
Jestem bramkarzem.
No to już powiedziałem.
Cieszę się, że mogę trenować. Cieszę się, że mogę trenować w szkółkach piłkarskich Nivea.
Tomek, nasz napastnik. Tomek, co może coś do powiedzenia? Może coś? Nic. Jak zawsze, szkoda. Mikołaj. Przygotowujący się, widzę, wiążący buty, bardzo ładne buty.
Samograjki. Mam takie same.
Tak? Wierzę.